O kozia bródko, ono jak z kozy, piękna bródko, historia babki koziej o bródki.
Kto tam? Oto ty? Po pół roku postanowiłaś odwiedzić babkę? A gdzie Milena? Gdzie ten wysoki chłop? Stary jeszcze w dodatku dla ciebie!
Bo mi się tak chciało. A Milena pojechała do Pakistanu.
I gdzie masz tą kozią bródkę? Tyle ci mówiłam, dbaj o nią! Jak ty teraz wyglądasz? Brzydkaś jest!
Ogoliłam, bo nie chcę być taką starą babą jak ty.
To teraz dopiero wyglądasz staro. Ja? Patrz, widzisz, jaką mam piękną twarz? A wiesz dlaczego? To zasługa tej bródki! Koziej bródki! Koziej bródki.
Naplułaś na mnie!
Ja nie pluję. Wejdź! Zapraszam w moje skromne progi. A powiem ci, jak schudłam i zabiegi upiększające se zrobiłam. Chodź, zapraszam. Zobacz, ten kapelusz, widzisz?
Widzę.
To jest mój kapelusz. Dostałam go w prezencie od Kozi Brody. Mojego Kozi Brody.
Jego kozi brody. Kozi brody.
On jest z tej sekty, tak?
Z jakiej sekty? Co ty mówisz? Kozi Broda Wondo Rogalski poznaliśmy się na internecie i idziemy na randkę. Idziemy. I mam ładniejszego niż Milena. O.
No. Widziałam w moim ogrodzie! Ukradał mi truskawki!
Że co? Jakie truskawki? Ty, a mi mówił, to jesteś ty. Mnie straszyłaś ogórem, jego straszyłaś ogórem. Jak ci nie wstyd! Dosyć, że brzydka, to jeszcze straszysz wszystkich ogórem. Zapuszczaj brodę, to będziesz taka jak ja, podobna do babki. A teraz wyglądasz, Milena. Jest to Mileną, to a, wysoki, ty taka niska i stary. Ha! No.
Dobrze, to kiedy idziesz na tę randkę?
A moja randka cię teraz interesuje. A gdzieś była przez te wszystkie lata? 2 dni cię nie było. Gdzieś ty była? Tak. O nie, babce nie pomagasz, masz bogatego chłopaka, Milenę, ale ty nie pomagasz. Gdzie on teraz jest? Miał mi pomóc.
On jest w Pakistanie!
W jakim sanie? Co za sanie? W sanie jakimś jest. Co to jest san? Zdradza cię?
Pakistan!
Pakistan!
Już wiem. Będę za nimi łazić i zabiję Kozibrodę von Rogalskiego. Zabiję.
Zobaczymy, który ten kapelusz. Ach, ten nie. Nie, ten jest taki za tani. 3 złote kosztował. A może ten? Ten to kosztował. No, zobaczymy. Nie, a może... Nie. Ten niby nie, ten nie. Muszę sobie kupić nowe. Idę bez. Po co taka piękna kobieta? Mam fryzurę, mam krągłości, wszystko co mam. A moja wnuczka nie ma nic.
Kozibródko. Wonogarski. Idę po ciebie. Zabiję cię. Wezmę góra. Wezmę góra. Nikt nie może zabić moją babcię, tylko ja. Ogóry nie w sezonie. Jak go zabiję?
Kozibród Von Rogalski, wiele o panu słyszałam. Och, och, dziękuję, dziękuję. Nie. O, już wystarczy, wystarczy, wystarczy.
A co się tutaj dzieje?
Co to nie! Tylko nie w moją wnuczkę, panie Von Rogalski. Ja rozumiem, że się panu podobam, ale już bez przesady. Moja wnuczka to moja wnuczka. Okej, ja wszystko dziękuję, ale moją wnuczkę takie rzeczy. A co? No moja bródka. Aha, już wiem, dlaczego ty się ze mną spotkałeś, bo mam kozią bródkę. Ja ci dam, bebe! Ale jak do mnie mówiłeś baba, to już wszystko było fajnie. A teraz bebe, moja bródka. Bo ja mam dłuższą i polowałeś na moją bródkę. Baba bródkę! Aha. A jak pisał ze mną? Aż nie!
Nie. Jak on mógł? Jak ty mogłaś?
Jak mogłaś? Jak...
Uratowałam ci życie, głupia babo!
Ty mnie? Ty mnie? Chyba ja tobie! Ty! O nie! Skończyło się babskie sranie.
Tego wszystkiego muszę się napić wina. Oszukał mnie! A ona mi chciała tylko pomóc. O! A jesteś! Jak mogłaś tak zrobić? Mnie ani renty nie dostaniesz, ani nic. Zapomnij!
Przepraszam, ja cię chciałam po prostu uratować.
Aleś mnie nie uratowała. Teraz moje życie będzie zgubą. Wielką zgubą! Nie płacz, dziecko, nie płacz! To tylko wino tak mówi.
Przepraszam, babciu!
Tylko szkoda, że nie wie, że Kozibrodego Van Rogalskiego schowałam do piwnicy i będę teraz hodowała jego kozi broczki.
Dorośli.
Na, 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 tańczę, aż mnie bolą kolana. Na śniadanie była kaszana i kasza manna o smaku banana, a na drugie śniadanie było wino tanie, a karp pływał w wannie, a też zdrowa żywność to jest to oraz naturalny stolec, o! I jak się zdrowo żywi, to se czasem można wypić, ale wcale niekoniecznie trzeba się żywić, żeby se wypić. Od czasu do czasu, ja no, na ten przykład chleję regularnie i w ogóle się nie żywię, dlatego jestem wódeczki. Mój ojciec też chlał, taka nie była gorsza, chociaż nie mogła, ale zawsze na
Kozibród von Rogalski powróci. Ha, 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 ha.